Kościół, jak prawda nie istnieje. To jest podstawa, żeby ludzie uwierzyli, że prawdą jest Chrystus i że prawda była i prawdę można udowodnić. Dlatego wspomniałam też o Garrigou Lagrange, bo był tomistą. Filozofia Tomasza z Akwinu może wrócić poukładane wartości w głowach ludzi. Nazwy włas-, przewróci się nazwy rzeczą właściwe, jak to się mówi. Miłosierdzie przez Tomasza z Akwinu Świętego nie jest takie budyniowe. Te wszystkie nauki, wracając do filozofii Tomasza z Akwinu, byłyby w stanie dźwignąć ludzi do poziomu walki o prawdę. O, tak to, nie wiem, czy to zrozumiale wytłumaczyłam, ale właśnie powrót do, do tej teologii Tomasza z Akwinu, czyli pozbycie się tego śmierdzącego ekumenizmu, te, tego miłosierdzia, zażądanie i tak dalej, czyli wszystkich tych, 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 tych bzdetów, tych wymysłów posoborowych.
Pani Joanno, ja tu poruszyłem już panią też ten temat e, prywatnie i przypomnę, że e, ludzie boją się prawdy, a, a tym samym zaczynają uciekać przed prawdą. Nie mają ochoty się nawet zatrzymać.
Tak, tak, pięknie to pan zauważył, panie Wojtku.
Tak.
To już nie jest kwestia zamykania oczu i uszu, tylko ładnie pan to zauważył.
Tylko ucieczka.
Yy, uciekają. To jest, to jest jeszcze gorsze niż zatykać oczy i uszy i nie widzieć. To jest y, ucieczka w popłochu. Niech on mi nie gada, niech on mi nie gada. Ucieka, tak?
Uciekacie, drodzy Państwo, otchłań paszczy Lucyfera, bo uciekacie przed prawdą, a tym samym to jest na rękę tym wydrapanym. Przecież to jest logiczne, prawda? Bo oni was zaprowadzą tam, gdzie chcą. Nie będę przytaczał Artena Lampę. Pani Joanno, do której minuty?
No bo tak, bo właśnie, bo nie ma prawdy, prawda? Bo, bo ludzie zaprzeczają, że istnieje w ogóle prawda. I tu będzie teraz od tej, od trzydziestej piątej do trzydziestej siódmej, później jeszcze do czterdziestej szóstej pokażemy, jak ładnie ksiądz, no ładnie, no jak wytłumaczy logicznie, znowu mówię, logicznie.
Aha, jeszcze jedna, jedna prośba, bo tutaj pani powiedziała, że ksiądz będzie poruszał.
trzydziesta piąta,
Pani to określiła jakoś specyficznie. Teraz.
no będzie poruszał y, y, problem istnienia prawdy, czyli przeciwko temu relatywizmowi.
Nie, nie, nie. Przy, przy, przypomniało mi się.
No.
Poruszy na przykładzie swojego krewnego, drodzy Państwo. O to chodziło mi.
Tak, tak, tak.
I, i, i,
I trzech jabłek.
Trzech jabłek. Prosty przykład, jak pięknie to pokaże.
I ja, ja chciałbym tylko dwa słówka, a mianowicie, ja jeszcze raz uprzedzam przed złym odbiorem. Tylko należy pochwalić, że nie ma koszuli bliższej ciału, tylko nad tym wszystkim jest prawda. I to właśnie ksiądz pokazuje. A niektórzy z was niestety odbierają to zupełnie inaczej. Czyli mówiąc krótko, no nawet się do własnej rodziny. No nie, nie, nie. Właśnie o to chodzi, że ksiądz jest tak szczery, że dla niego nie ma możliwości, by nie poruszyć tematu u siebie również w rodzinie, tym bardziej w rodzinie, poprzez fakt, że ma większe wymagania w stosunku do nich niż do obcych. Jeszcze większe. I jego to bardziej jeszcze boli. Więc uszanujcie jego odwagę, uszanujcie jego mądrość, bo tylko tymi słowami może te dusze naprawić. A ciuciu gluciu, no to będziecie uciekać przed prawdą dalej. Zapraszamy.
Panie Wojtku, jeszcze sekundę chciałabym coś powiedzieć, bo przypomniało mi się.
Tak. Mhm.
Bo chciałam tu nawiązać do poematu Boga Człowieka. Pan Jezus, jak tłumaczył ludziom kazania, wchodził na jakieś podwyższenie i właśnie zawsze posługiwał się jakimiś takimi przykładami dokładnie bardzo prostymi. I ten przekaz był, dlatego tak ludzie chłonęli, bo potrafił właśnie czerpać nawet z przyrody. Na jakimś przykładzie budował całe później y, tłumaczenie ludziom i całe kazanie. I ksiądz Woźnicki to robi bardzo, bardzo językiem prostym i właśnie w taki sposób. Na przykładach bardzo prostych potrafi bardzo złożone rzeczy wytłumaczyć. I tak samo robił Pan Jezus. Na bardzo prostym przykładzie wziętym z życia tłumaczył rzeczy wielkie. I to trzeba mieć, to jest właśnie ten rozum. I ksiądz Woźnicki tak ładnie potrafi z rzeczy prostej przejść do rzeczy świętej, co jest bardziej przyswajalne niż ci wyuczeni, co się nagadają jak GUS trzy godziny w Radiu Maryja i nic człowieku nie zrozumiesz, o czym ten człowiek mówi. I takich wyuczonych w piśmie faryzeuszy to naprawdę mamy już dość. Dziękujemy im. Nam potrzebni są prości kapłani, którzy językiem prostym wytłumaczą nam rzeczy od nowa, od nowa, panie Wojtku. A że najtrudniej przyjąć, przyjąć prawdę przez rodzinę, to Pan Jezus też przechodził, że, że po sąsiedzku tam mieszkała rodzina ze strony świętego Józefa, to ci najtrudniej mieli.
Tak jest.
I, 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 i zawsze to tak było, że w rodzinie prorok i, i święty nie jest słuchany. Najczęściej było naj, naj, najtrudniej trafić do swoich. Ale y, puśćmy tam ten, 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 panie Wojtku.
Zapraszam.
Głupi, skąd I brat. Tłumaczył mi, że nie ma prawdy. Że prawdy jest tylu, ilu ludzi. Każdy ma swoją prawdę. Co najwyżej możemy szanować, dogadać się w obrębie tego, że ty szanujesz moje zdanie, ja szanuję. Ty szanujesz moją rację, ja szanuję twoją rację. Prawda buduje, nieprawda, zgoda buduje, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Czyli prawda by to było, że rujnuje. Czyli nie spierajmy o prawdę. No i ponieważ nie chciałem za bardzo uwierzyć w te dyrdymały mówione mi przez brata Pawła Woźnickiego, to uciekł się do przykładu. Uciekł się do przykładu, to z takim zaangażowaniem, z taką wiarą, także widać, że to, w co wierzył, było ideologią. Ideologią. Postawił na talerzyku dwa albo trzy jabłka, oddalił talerzyk, przysłonił czymś tam i kazał mi, tak jak czcigodni wierni siedzą, trochę tu te jabłka na talerzyku.
Ja wychodzę. Już.
Powiedz, ile jest jabłek? No to było tak, patrzyłeś, to jedno widziałeś. Zasłonił tak, widziałeś dwa, tak nie wiem, co zdjął to, widziałeś trzy. A widzisz? A widzisz? Mówię do brata.